Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry i uwaga, uwaga, jesteśmy w Kiku. Pokażę Wam trochę nowości takich już letnich, więc zaczynamy. Mamy tutaj spodenki, jak widzicie, na gumeczkę. Duże rozmiary, bo to jest, słuchajcie, z tej firmy Janina, więc tutaj naprawdę będą spore. Tutaj są XL i zobaczcie, jakie one są duże, więc moje drogie panie plus size, zaglądajcie, bo naprawdę warto. No i najważniejsze to cena, kosztuje 25 zł. Czasami się mnie pytacie o takie właśnie spodnie jakby rybaczki, kiedyś się na to mówiło. Tutaj za 20 zł możecie kupić takie białe, zobaczcie, takie leginsowe. No i one rzeczywiście będą takie jak rybaczki za kolano. Pamiętam kiedyś, jak się cieszyłam, jak moja mama, znaczy weszły w ogóle rybaczki w modę i moja mama obcięła mi spodnie, podszyła mi na maszynie. No i ja miałam swoje pierwsze rybaczki. Kto tu jest rocznik 8-5? <laughs> Ciekawa jestem, czy ktoś pamięta te czasy, że one były takie właśnie modne. Dajcie znać w komentarzu. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy tutaj spodenki. Tu jest akurat rozmiar 40, jak widzicie, na wieszaczku i już Wam mówię, jaka jest cena. 35 zł kosztują, więc cena jest naprawdę świetna. No i to jest właśnie plus, że tutaj są większe rozmiary, bo gdzieś jak po jakichś innych sklepach chodzicie, no to przeważnie maks do 4,2, 4,4, 4,6. No a tutaj macie, zobaczcie, 4,4 ze spokojem, 45 zł kosztują. No i one mają, jak widzicie, takie koronkowe wstawki, więc to też daje uroku. No i jeżeli one są z tej firmy Janina, to pamiętajcie, że ponad 50 to spokojnie dostaniecie. Mamy tutaj 35 zł kosztują, takie proste, słuchajcie, bez niczego, <laughs> nawet bez kieszeni, tutaj tak podwinięte, aż dziwnie, musiałam sprawdzić, czy w ogóle jest kieszeń. No i tutaj macie ciemne, a tu macie takie same, tylko w kolorze jasnym i również z tej samej firmy. Więc fajnie. Dobra, idziemy dalej, bo muszę Wam pokazać też fajne nowości. Słuchajcie, zobaczcie, jakie ładne klapki są. Również w Kiku, kosztują 40 zł, ale pięknie się prezentują. Pomyłka 45, piątki nie zauważyłam, ale dobra, poprawiłam się. Jest też fajna torba, torba taka na lato, słuchajcie, na plażyczkę gdzieś się, <laughs> albo na zakupy. Fajnie, że jest na zamek, tu w środku tak wygląda. No bo wiecie, ja to jestem zawsze bezpieczniejsza, jak mam na zamek, żeby mi ktoś nic, wiecie, nikt nie wsadził tam ręki i nie zwinął czegoś, nie? Dobra. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy koszulę. No i koszula, zobaczcie, taka dosyć odważna, nie? No chyba że założycie sobie pod nią jakąś bluzeczkę. 60 zł kosztuje, w dziurki takie. Proszę bardzo. No i ona nie jest taka typowo biała, tylko wiecie, no te bieli jest bardzo dużo odcieni, więc ona jest taka wpadająca w delikatny ecru, o tak Wam powiem.
A tutaj mamy spodnie. Spodnie są też fajne. Mi się ostatnio zaczynają takie podobać. No i tutaj mamy, słuchajcie, za 65 zł. Też z Janinki, proszę bardzo, kieszonki, ale fajne one są, takie bardzo leciutkie, bardzo takie zwiewne. Fajne. No ciekawa jestem, jak ja bym sobie takie przymierzyła. O nie, no czemu to spadło? Dobra. Na szczęście jest ze mną Ania, więc Ania mi tutaj pomoże. Naprawdę się tutaj chodzimy i dziwimy, że takie piękne rzeczy zaczęły wjeżdżać do tych sklepów, bo przeważnie to wiecie, gdzieś w jakichś takich sieciówkach typu, <laughs> chciałam powiedzieć, nie typu, czy Sinsay, czy gdzieś tam New Yorker, można było jakieś fajne rzeczy czy tam H&M znaleźć, ale zobaczcie, czy one się czymś różnią, te rzeczy? No myślę, że nie. Myślę, że się różnią, ale ceną, bo takie bluzeczki też widziałam właśnie w tych sklepach. 20 zł kosztuje ta bluzka tutaj. Dobra, <laughs> Ania mi tu powiesiła, więc wieszam te spodnie tutaj z powrotem. Okej, i lecimy dalej. Dalej mamy, no nie, no nie wytrzymam zaraz. O matko, Ania musi tu zrobić mi jeszcze. Boże, jaka to jest dobra dziewczyna. Dziękujemy Wam oczywiście za wszystkie pozdrowienia dla mnie i dla Anki. My Was również pozdrawiamy. Zobaczcie, tutaj macie taką bluzeczkę i ona kosztuje jedyne 20 zł. Mamy tutaj też spodnie, ale już Wam pokazywałam. Dobra, chyba więcej tutaj nie przesuwam. Oto bluzkę Wam też pokazywałam, bo zaraz mi tutaj pospada i... No i tyle, no. No i kto Ance zapłaci za to wieszanie? <laughs> Żartuję oczywiście. Zobaczcie, jakie fajne spodenki i one też są takie mega zwiewne. No i już Wam pokazuję, już Wam mówię cenę. 17 zł kosztują, więc super cena. One są takie naprawdę mega leciutkie, a tutaj macie jeszcze taki kolor ceglany, zobaczcie. I do tego koloru ceglanego możecie dobrać sobie jeszcze taką bluzeczkę. Chociaż nie wiem, mi się podobają te spodenki, a ta bluzeczka nie za bardzo, ale zerkniemy cenę jaka jest. 25 zł kosztuje. No więc na pewno też jest taka sama w kolorze zielonym, ale u nas akurat jej nie ma. Więc jeżeli Wam się podobają, no to sobie musicie sprawdzić u siebie. Zobaczcie, jaka sukienka, że aż jej tutaj moja kamera nie obejmie. Muszę ją tak Wam pokazać. Kosztuje 65 zł. Takie dosyć nietypowe kolory, bym powiedziała, ale też jest taka właśnie bardzo leciutka, zwiewna. Anka się tu śmieje ze mnie. <laughs> Choć Ania, znajdę Ci spódniczkę. Poczekajcie, <laughs> zaraz jej coś znajdziemy. Zobaczcie, jaka ładna spódniczka. Pasowałaby do Ani? Ania mówi, że jej się nie podoba.
<laughs> Zobaczcie, jakie kolory. Jak ktoś lubi takie kolory, to proszę bardzo. Mamy tutaj spódnicę i zaraz Wam pokażę jeszcze sukienkę. Poczekajcie momencik, bo widzę, że tutaj wisi, ale zerknę jeszcze na cenę. Cena tej spódnicy to 45 zł i ona też jest właśnie taka bardzo leciutka. A tu macie sukieneczkę, zobaczcie. I ona jest za 65 zł. No to już takie normalne ceny tutaj, nie? 65 zł, 60 albo 45, no to właśnie są takie ceny sukienek czy tam spódnic. Dobra. Jakbyście chcieli jakieś rzeczy też na przecenie, to zerknijcie sobie, dużo jest teraz właśnie sukienek, spódnic, rzeczy w Sinsayu przecenionych, więc też Was tam odsyłam. No bo wiecie, jak tam wpadam zrobić przegląd, no to akurat wiem, więc mogę tutaj Wam podpowiedzieć trochę. Są też takie spodenki, nie wiem, niektórzy też noszą, więc pokażę. 35 zł kosztują, zobaczcie. One są też dużego rozmiaru, jak widzicie, na taki szeroki pasek. Pasek, no pas, że w sensie szeroki. Dalej mamy spodnie. No i tutaj to się zaczyna normalnie ciapciowatość. Zobaczcie, <laughs> ile ciapek tutaj jest. Kolorowo. Też spodnie leciutkie, na gumce. Zaraz zobaczymy, jaka jest cena. Jak widzicie, kolorów bardzo dużo. Poczekajcie, poczekajcie. One są z Janinki, więc też większe rozmiary będą. Kosztują jedyne 35 zł, więc jak widzicie, bardzo tanio. Tutaj macie ciemne z tego samego materiału. No i tutaj macie, jak widzicie, jeszcze inne. Tutaj są w ogóle inny materiał, więc te Wam pokażę. Jak widzicie, są jeszcze czarne. Już tutaj wyciągam. Zobaczcie. Też takie zwiewne, leciutkie wzorki mają na sobie, że aż tutaj nie widać kieszeni na nich. I tu mamy rozmiar 42 akurat i kosztują 35 zł, więc jak widzicie, jak za darmo. O, jeszcze jest paseczek, tylko ktoś tutaj przywiązał do tyłu. Więc fajne. Fajne i tutaj macie jeszcze, zobaczcie, w kolorze czarnym i też są właśnie z takim paseczkiem. No tylko różnią się kolorem. Panterkowe Wam już pokazywałam, więc uciekamy dalej. No i przejdziemy się jeszcze tutaj, zobaczcie, jakieś klapki, klapeczki. Ja właśnie też ostatnio szukałam sobie do szpitala klapek. Tutaj <laughs> macie takie poduszki i one kosztują 35 zł. Tutaj są takie, one kosztują też 35. Jasne. No i co my tu jeszcze mamy z takich nowych klapeczek? Chyba nic, więc przekręcę się tutaj na drugą stronę. Zobaczcie.
Tu pokażę Wam t-shirt, bo t-shirt jest przeceniony. To fajnie, może ktoś akurat by sobie go upatrzył. Kosztuje 30 zł z 45, tak? Dobrze zobaczyłam? Tak pokreślone, że czasami nie widać. No i tutaj są jeszcze takie bluzeczki. Jak widzicie, te bluzeczki też są wszędzie, we wszystkich sieciówkach, <laughs> te bluzeczki z dziurkami. Zobaczcie, tak prześwituje. No ładnie to wygląda. I cena tej bluzki to 45 zł. I oczywiście już Wam pokazuję, bo są chyba jeszcze inne kolorki. Tak, jest jeszcze kolor różowy. O nie, nie współgra ze mną, poczekajcie. Odsunę trochę do tyłu i zobaczcie. Widać? Widać. Chyba różowo ładniejsza. Chyba różowo ładniejsza, bardziej mi się podoba. Dobra. No i co my tutaj jeszcze mamy? Tu jeszcze mamy takie bluzeczki, to tą Wam szybciutko pokażę. Ona ma taki rękaw. Jak widzicie, jest dosyć szeroka i rozciąga się materiał. Kosztuje 45 zł. No i tak się prezentuje. Jest dużo właśnie bielizny, dużo jakichś marynarek tutaj, stroi kąpielowych to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo i polecam Wam przyjść i zobaczyć, jak macie rozmiar plus size. Jak nie, to również dzisiaj życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć, buziaki.